Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na raport narciarski ze Ski Juwel z serca Tyrolu. Jestem teraz w ośrodku Wildschönau, który jest częścią dużego regionu narciarskiego Ski Juwel. Mamy tu do dyspozycji prawie sto kilometrów tras narciarskich, a dzisiaj na trasach od trzydziestu do dziewięćdziesięciu centymetrów śniegu. Z tych prawie stu kilometrów otwartych jest osiemdziesiąt pięć kilometrów tras, z czego pięćdziesiąt trzy procent to trasy czerwone, więc jest gdzie pojeździć, jest gdzie się zmęczyć. Jeżeli zastanawiacie się, jakie warunki są aktualnie w Tyrolu, jakie warunki są aktualnie w Alpach, <laughs> Jackowe. Jackowe. A mówiąc o warunkach narciarskich, oczywiście trzeba się posiłkować skalą Petardinho. Na dzień dzisiejszy mamy dziesięć na dziesięć. Warunki wspaniałe, trasy praktycznie wszystkie otwarte, jest gdzie pojeździć, jest gdzie się zmęczyć. Serdecznie zapraszam na zimowe wakacje do Tyrolu.